Cześć, jestem Pazik, a to jest...
Może Kole i witamy w Let's Playu z gry Margonem.
Tak, to jest pierwszy odcinek i będziemy tutaj pierdolić o głupotach, a szczególnie jak wbić pierwsze sto leveli. Mamy czternaste, znaczy on ma dziesiąty.
To zanim dobijemy te sto leveli, to trochę minie.
Tak, z jakieś, z jakieś jeszcze, z, nie wiem, z, z, no, no, z dwa lata, trzy lata, ale to tam...
Tam dwa trzy lata nie chce się do setnego, co?
<laughs> Tak, dokładnie. To...
To może zaczniemy od N P C-ków. N P C-ki są zaznaczone na zielono, mają jakieś dziwne nazwy, nie wiem, kto to wymyślał. Nie patrzcie na level N P C-ka, bo to nie wiem, dlaczego w ogóle N P C-ki mają level, to jest dziwne.
Tak, im, im większy level N P C, N P C K, tym starszy. Na przykład tutaj Tomasz czwarty level to chyba znaczy, że ma cztery lata.
No chyba tak.
Dobra, głównym N P C-kiem na start to tutaj...
Yy, Głównym N P C-kiem to mamy Roana w mieście Ithan. Yy, tutaj mamy jakąś studnię, nie wiem, co to jest. Tutaj mamy sześć klas do wyboru. Mamy tancerz ostrzy, wojownik, paladyn, mag, tropiciel i łowca. Nie będę dokładnie tłumaczył, jakie to są klasy, gdyż przy robieniu nowego konta i tam w Creative mamy wszystko opisane, jak i co, więc dowiecie się wszyscy, jeśli zechciecie, zechcecie grać w tą grę.
Tak, tu mamy pocztę i jak coś sprzedamy aukcjonera, to można tutaj wyjąć. Stąd. W domu Roana można też już wchodzić na takie coś jak P V P. Nie wiem, czy wiecie, co to jest.
Tam jest arena.
Tak, to jest taki jak arena, no dokładnie.
Player versus player.
Tu mamy takiego ziomka, który te teleportuje i trzeba z niego robić questy, żeby można było gdzieś się teleportować. Tu z kolei mamy um, uzdrowicielkę, która jednocześnie leczy i można u niej kupować pot-, potiony na start.
Pazik, masz tego questa tutaj?
Hmm. Ja go robię.
Tego czegoś? Aha, a, a co się z niego dostaje?
Z niego czterysta golda i jakiś tam
Nie, to nie opłaca. Ym, na początek na zarabianie pieniędzy polecam wam zbieranie kwiatków i sprzedawanie je u aukcjonera.
Znaczy
No by strasznie to kupują, gdyż one, gdyż niektóre dzieci robią tutaj questy i kwiatki im się przydają. Właśnie o, pójdę wystawię. Może weź jakiegoś kwiatuszka, postaw jak... Nie, nie, nie będziemy pokazywać, każdy dojdzie jak i co, może choć pójdziemy jak
każdy dojdzie. Dokładnie.
Tak. Chodź, pójdziemy.
Dobra, kolejnym, kolejnym y, N P C-tem ważnym dla każdego tropiciela i łowcy jest Huslin, który stoi w Ithan. Sprzedaje on łuki, kusze i strzały oraz też cięciwy do łuków. No i on chyba nie ma u niego żadnych questów bodajże, albo są dwa. Nie wiem, ja tam nie wnikam, ja nie robię questów. Dobra, może kole, chodź.
Jestem.
Dobra, to chodź.
Dobra.
A i na wstępie mówię, że używamy czegoś takiego jak dodatki. Za to nie można dostać bana, ponieważ to jest jakby taki...
To jest ogółem polecane przez głównego Game Mastera.
Tak.
Yy, co by tu jeszcze... Dodatki to są... Ogółem kiedyś był stary silnik, teraz jest wygrany silnik. Yy, nie, nie wiem jaki to jest teraz... Yy, yy, kurwa, jak to powiedzieć. Hmm. Kurwa.
Chodź do tego tortu.
Wersja jaka to jest silnika, bo kiedyś był stary, wszystko wyglądało inaczej, była gorsza grafika, teraz jest dużo, dużo lepiej moim zdaniem. Choć niektóre rzeczy wyglądają tak, chu tak chujowo, że aż kurwa czasami się grać nie chce. Gdzie ty poszłeś, Pazik?
Dokładnie. No chodź do tego. Chodź do Orlegrani na tego, wiesz.
A pierdolę. Ja poszłem w inną stronę w ogóle.
Tak. Mój kolega, mój kolega jest dzisiaj trochę agresywny, bo przegraliśmy mecz w LoLu.
Yy... A no jeśli gracie w LoL'a, możecie się do nas yy, kontaktować. Gramy na Nordiku, na Europie Polska, gramy sobie tak spokojnie, bez agresji.
Tak, lecimy.
Tylko czasami jak się wkurwie, to chcę rozpierdolić pół domu, ale nic złego się nie dzieje.
No właśnie, idziesz?
Gra Margonem polega na tym, żeby expić, wykonywać questy, choć mało kto te questy wykonuje, gdyż to jest strasznie monotonna praca. Są niektóre questy, które warto wykonać, typu namiot żywiołów, czy tam jakieś inne, czasami hero.
No my też będziemy robić tego questa na miecz żywiołu, więc pokażemy wam.
Więc to będzie pokazane w najbliższych odcinkach. Wszystkie linki związane z filmikiem będą w opisie, więc chyba problemów żadnych nie będzie. Hmm. Teraz pójdziemy expić. Ogółem expienie w Margonem polega na tym, że atakuje się potwora, y, moba, nie wiem jak to wam to... Nie wiem jak chcecie to mówcie. Ja mówię na to moby, nie? I atakujemy i głównym celem jest walka turowa, czyli że jeden ruch wykonuje potwór, drugi my. Ewentualnie gdy mamy dużo S A S, a to jest prędkość ataku, dzięki której możemy wykonać kilka ataków pod rząd. Hmm. Do dwudziestego piątego levela możemy wykonywać tylko walkę, walkę, przepraszam, przejęzyczeń, walkę automatyczną, w której wszystko, postać wykonuje wszystko za nas. Ale już po dwudziestym piątym levelu, kiedy dochodzą nam umiejętności, możemy normalnie korzystać ze skilli. Nie wszystkim podoba się ta gra, gdyż ta gra nie jest zbyt bardzo dynamiczna, lecz można
No, nie ma za bardzo fajnej grafiki, dlatego większość debili uważa Margonem za kolejny dwie.
za jakiś szajs czy inne ścierwo, jakim jest Tibia, ale nie, to jest bardzo rozbudowana gra, są tu dużo, dużo questów. Nie wiem czy...
A ja do góry.
Jest tu spokojnie z sześćset map do przechodzenia. Jebany pedał, o to my.
Dobra, my zabiliśmy.
Mamy, zabiliśmy wilka, dostałem sto osiemnaście.
Dobra, ej, chodź może do tego. Chodź może tam do podziemi zamku, raczej we dwóch zabijemy tym tutaj.
Gdzie ty jesteś?
No chodź do podziemi zamku, będziemy.
A, podziemia zamku, dobra. Idę, jadę ma czołgiem.
Może akurat my w Mieciusie znajdziemy, to go zabijemy. Nie no, z pięćdziesięciu by nas przyjmie.
Na Mietka?
Tak, ja w międzyczasie, jak będziemy szli, opowiem wam dzisiaj historię związaną z dniem w szkole. Otóż chodzę do technikum samochodowego i byli u nas ludzie z T V N dwadzieścia cztery i jak wychodziłem z kanału, tak mi facet przypierdolił kamerą, że aż upadłem, nie?
Ale Pazik, yy, <laughs> to jest kurwa, to jest gameplay z Lola, a nie kurwa twoja bio...
Kulturę. Tak, z Lola, <laughs> tak, z Lola.
Kurwa, z Margonem, a nie twoja kurwa biografia, ej.
Tak, biografia z, z życia wzięta.
Tak, no kurwa. O, zabiliśmy gula.
Tak.
Tu są zjawy, ale zjawy są dla nas słabe, my jesteśmy za dobrzy.
Tak, my jesteśmy zbyt pro, żeby być chujowi. Dobra, chodź, bo będę bił już tego frajera. Dobra, tu jesteś.
Ale czek... O kurwa, ale mi kurwa H P zjechało. Ja pierdolę, nie mam potów.
No, chcesz trochę?
Znaczy mam te, co leczą po siedemdziesiąt procent, po siedemdziesiąt pięć procent, co...
No to chodź do mnie tutaj, chodź niżej, chodź.
Dobra, mam full H P, kurwa!
<laughs> Kultury trochę, człowieku.
Dobra, będę spokojny.
Ty, mogłem dać na turową grę, patrz.
Jak?
Nie wiem właśnie, nacisnąłem tego, atakuj. Dobra, weź autoatak.
Ale zajebiste!
Weź autoatak. Dobrze. Nie chcę tego czasu.
Ej, czemu ja wysypiam? Ej, zaraz mi się poty skończą. Jak mi się skończą, to...
To dam ci, mówię ci, żeby chodź.
Nie chcę teraz! Jeszcze mam swoje wono ode mnie.
To chodź.
Nie, idziemy.
Tak. Jeżeli to ty w ogóle trafi na YouTube'a, to proszę go nie hejtować, bo on jest naprawdę wkurzony.
Ale jeśli chcecie, możecie to hejtować, gdyż mnie to nie będzie przeszkadzać, mam na was wyjebane. Hmm.
Tak, dokładnie.
Ale jak on mnie zabije, to cię zajebie.
No widzisz, znowu nie jest auto automatyczna, patrz.
To atakuj! I zginę, i zginę.
Kurwa, bije go.
Ej.
Ni chuj nie zginęły.
Słaby on był. Magi są słabe.
Nie są gówniane. <clears throat> Znaczy no, ale...
W Margonem jeszcze mamy takie coś jak wybór outfitu, to nie jest coś jak Tibia, dawaj, bijemy, bijemy. O kurwa.
Bije.
O! A!
O, pa Astralu jest, dawaj go chuja. Chuj, żeby...
Napierdalamy! Chociaż to...
Dawaj go, skurwysyna. O!
O w chuj, ja pier...
Dobra, ja teraz zrobię pauzę i jak się odrodzimy, to jeszcze pogada- pokażemy wam parę rzeczy.
Dobra, na razie ze...
Nawet tego nie zauważycie, więc ze dwóch. Dobra, jesteśmy po dedzie, nieprzewidzianym wcale.
<laughs> Po małej przerwie wracamy właśnie.
Tak, i <clears throat> pokażemy wam teraz, jak uleczyć sobie życie w mieście o nazwie Torneg.
Aha.
Otóż jest to bardzo prosta i darmowa czynność, którą wykonujemy poprzez iście od respa w prawo, do góry, w prawo, do góry, w prawo, do góry, znowu w prawo i znowu do góry. Mamy tutaj taką...
Tu chodzi o walenie konia.
<laughs> Tak, dokładnie. <clears throat> To mamy taką wysoką kapłankę, która za, ym, za friko uleczy nam bardzo dużo życia, całe.
Za friko uleczy nas. Chodzi o to, że ona nam daje dupy, my ją przeruchamy, wtedy jesteśmy uleczeni, bo to taka gruba rura, nikt jej nie kocha i...
No, tutaj mamy jeszcze taką drugą kapłankę, która też...
Ona sprzedaje poty.
No właśnie, poty i jakieś tam gówniane naszyjniki.
Ale to są te za sto pięćdziesiąt.
No.
Kupię se trochę. A ty masz jakie?
Ja mam te sto po dziesięć.
sto po dziesięć?
Tak. Tu jeszcze mamy takiego ziomka, który...
Rozumiem, chodź się przejdziemy, tam też sobie je kupię.
Mhm. Tu mamy jeszcze takiego faceta, który sprzedaje nam E Q. Ja zademonstruję, jak się kupuje takie E Q. A jak je założę, to jest lepsze. W sumie nie. Rękawice nie są lepsze, sobie założę. Dobra.
A gdzie ty jesteś?
Zademonstruję też, jak się sprzedaje.
A tu u niego.
<clears throat> No tak. Tutaj jeszcze może... A, a, to dla wojownika jest.
Pokaż towar.
Yy, sprzedając u tego faceta musimy wiedzieć, że...
Ma hełm od dziesiątego i rękawice ma, od, buty ma od dziesiątego nawet, kupię se.
O. Sprzedając u tego faceta musimy wiedzieć, że ym, cena skupu koszt to sześćdziesiąt procent.
I rękawice.
Sprzedaje tylko jednoręczne, dwuręczne, półtoraręczne, pomocnicze zbroje, hełmy, buty, rękawice, tarcze. Maksymalna cena za przedmiot to czterdzieści pięć tysięcy, więcej nie dostaniemy. Za jeden item. <clears throat> No i tak, idziemy teraz, może jeszcze coś zrobimy.
Chodź sobie kupię te potki.
Nie wiem. Aha, dobra, to pójdziemy jeszcze, pokażemy, gdzie można kupić te to.
Pierdolę.
Jeszcze wam pokażę, tutaj jest facet, który też sprzedaje itemy. Umbar się nazywa.
<laughs> Umbar, umbar.
Umbar, <laughs> tak. U, u niego możemy kupić takie beznadziejne też itemy, tutaj wam pokażemy. Tu również łuk dla tropiciela łowcy. Mamy tutaj też aukcjonera, który, jak wiadomo, wystawia rzeczy za aukcję. Zobaczmy. trzydzieści miliona. A, za półtora miliona. O,
To jest... Gdzie to jest? W Dolinaris, nie?
ja, dobra, lecimy. Za, za drogie ceny są. <clears throat>
Margonem, niskie ceny.
Tak, Margonem. Margonem gówno nie cena. <laughs>
No Boże, ale to było lamerskie.
No mój... O, mój outfit, tak. To jest mój nowy outfit. Taki fajny.
Może przedstaw stronę główną.
Tak.
Główną stronę przedstaw może.
Ja wam stronę teraz pokażę. O, i znowu się beznadziejnie ten outfit jest.
Nie mów, że ta gra jest gówniana, bo wtedy ludzie tym bardziej nie będą chcieli w to grać.
Tak, dobra, to ja może pokażę stronę główną.
Bo robię małą płatność. Dobra, wracamy po krótkiej przerwie. Pokażę wam teraz stronę główną Margonem. Ale dobra. Myślę, że się zmieścimy. Dobra. Z samej góry. Link do mar-, w w margonem kropka p l.
Będzie podane w opisie.
Tak, będzie podany w opisie. Konto zakładamy poprzez wejście w szybka rejestracja. Można tutaj zrobić konto. Rejestracja składa się z, z trzech szybkich kroków. Nie jest za bardzo skomplikowana.
Z czego? Kroków?
Z trzech szybkich kroków.
A, kroków, tak.
Są pokazane nam nowinki, które są... Mm, o, darmowe złoto, otrzymaj sto ka złota za kliknięcie od Hinkera, głównego admina tutaj chyba. Mm.
Gdzie jest to złota za kliknięcie?
No jeszcze ja wam pokażę, czekaj. O.
To jest to przez Facebooka, co się bierze.
Nie, to nie jest wszystko.
A widziałeś to darmowe złoto od zaraz? Co za kliknięcie lubię to na Facebooku dostajesz sto ka?
No to właśnie to im pokazuję. Mm.
Nie im, tylko naszym widzom. Paź.
Tobie nie będzie mieli żadnego.
Dlaczego?
No nie.
Nie pnę.
Wulgaryzmu użyć. Dobra, i tutaj jeszcze nie skorzystałeś z promocji lubię to, klikamy lubię to.
Już się opanowałem.
O, dobra. Naciśnij F pięć, aby odświeżyć. O. No, mniejsza z tym, to sami sobie rozgryziecie, jak to działa, bo nie ogarniam tego. W konfiguracji możemy jednocześnie zmienić sobie, co to jest. Zmień tło, na przykład możemy zmienić tło. Blokadę mam nieaktywną, ponieważ to jest konto takie, żeby pokazać ludziom, jak się gra i w ogóle. Tu możemy zmienić outfit w moich postaciach. Możemy też zrobić pro-, profil i tu możemy zakupić smocze łzy. Smocze łzy to jest coś jak, ym, waluta dodatkowa za pieniądze. Ym, nawet się opłaca, jeżeli ktoś lubi wydawać pieniądze na gry. Ja na tym koncie nie wydałem ani grosza jeszcze, ale może kiedyś wydam, bo wiadomo jak jest. Im większy level, tym więcej trzeba inwestować. Można też skorzystać po-, z pożyczki, jeżeli ma się co najmniej dwudziesty piąty poziom i co najmniej trzydzieści smoczych łez. Co tu jeszcze? Płatność S M S-em jest, płatność przez PayPlaya.
Paysafe, przelew, Payplay, Paysafe i mm, przelew to są jedna smocza łza za jedną złotówkę. Natomiast płatność S M S-em, jak widać, jest tutaj ceny pokazane.
No i...
Najlepiej kupować chyba PaySafe'em, najszybciej. Znaczy, no, PaySafeCard. No i to by było chyba na tyle z tego. Chodź może kolega do mnie, gdzie ty jesteś?
Ekspie.
<clears throat> Dobra, to jeszcze pokażemy, jak tutaj ekspimy i to będzie chyba na tyle dzisiaj. Gdzie jesteś? O tam.
Jestem w stare ruiny.
No dobrze, ale gdzie?
Kurwa, w dupie. Zaraz wyjdę tam na główną drogę. No, co za zabrał mi. Zabrał mi. Idź tam na... Tam koło zjawu. Zjaw.
Okej.
O, widzę cię. Siema.
Krzyż.
Chodź tu, daj mi zaproszenie. Stój w miejscu. Stój, mówię.
Stoi za daleko. Okej, dawaj, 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 do mnie. Może zabijemy tą grupkę, jak nie, to jak padniemy, to lipa.
Nie, nie zabijamy. Co ty? Dwa szare wilki. Dwa czarne.
O, widzisz, zabiliśmy ich.
Mhm.
<laughs> Dobra, to ja trochę...
Pozabiję.
Ja tu się trochę po złoście... Po zło... O, mam malinogę, więc cholery. Ja tu trochę poszlocham nad y, jego pomnikiem, grobem. I do zobaczenia w następnym odcinku. Ciao.
Bye bye.